Jeszcze raz cześć wszystkim. Jestem Tomek, jestem programistą i dzisiaj chciałbym wam powiedzieć o pewnym najsłabszym punkcie oprogramowania, który wszyscy bez wyjątku tworzycie. To taka swoista uniwersalna luka bezpieczeństwa. Ale zanim to powiem, to pozwolę sobie przytoczyć wam pewną historię. I wydarzyła ona się parę lat temu. Byłem akurat jednym z członków projektu, który to robiliśmy, który głównym celem była integracja z pewnym systemem takiej agencji rządowej w U S A. Nie mogę akurat powiedzieć z pewnych względów, jaka to była agencja, ale możecie sobie tak wyobrazić, że to jedna z tych takich najsławniejszych. Trzyliterowy skrót w filmach sensacyjnych się często pojawia. No i, no i pewnego dnia tak się zdarzyło, że udało mi się wykonać atak denial of service na system właśnie tej agencji. Tylko że ze względu na szczegóły tej historii, później jak ktoś mnie pytał, o, czyli jesteś hakerem? To musiałem niestety prostować nie, kretynem. I no i właśnie ogólnione wnioski z tego typu historii wydaje mi się, że bardzo pasują do ducha naszej konferencji i z tego względu, no właśnie tak w skrócie, w skrócie chciałbym wam je przedstawić. Wszystko zaczęło się od bardzo prostego, wydawałoby się, zadania. Chodziło o zintegrowanie, skomunikowanie tych dwóch systemów web serwisem z soapowy endpoint. I teoretycznie była dokumentacja, teoretycznie było środowisko testowe identyczne z produkcyjnym. No w sumie później to okazało się, że teoria rozminęła się z praktyką i metodą prób i błędów próbowaliśmy wysłać jakąś poprawną, akceptowaną przez ten system wiadomość na środowisko produkcyjne już, bo po wielu miesiącach udało się na tyle zbudować zaufania, że udostępnili nam to środowisko. No i niestety nic tam nie chciało działać, kody błędów nie były zbyt pomocne, dokumentacja tym bardziej. I tak swoją drogą, taka dygresja, pewnego razu tak sobie uświadomiłem, jest czwarta w nocy, dwudziesty pierwszy wiek, ja ślęczę nad jakimś zapomnianym endpoincie soapowym. Coś chyba w moim życiu poszło nie tak, ale mimo wszystko, no cóż, robota jak robota, więc wracając do tematu, ten komponent, który wysyłał wiadomości, był owinięty pewną taką logiką, która miała ponawiać. To było jedno z wymagań w ogóle. W momencie, kiedy tamta agencja byłaby niedostępna albo by tam jakimś tymczasowym błędem odpowiedziała, to przez określony czas, określoną liczbę prób do uzyskania poprawnej odpowiedzi albo finalnego błędu ponawiane było, było to wysyłanie. I głównym wyzwaniem było tak naprawdę spełnienie wszystkich wymagań, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, bo tam były jakieś takie hardkorowe wymagania soapowe, jakieś dodawanie podpisów kryptograficznych, sum kontrolnych w odpowiednim formacie, tam gdzieś w X M L-u, między innymi timestamp, niby proste rzeczy, ale tak ogólnie rzecz biorąc nie chciało to działać. I cała praca w sumie główna polegała na tym, żeby odpowiednio skonfigurować bibliotekę od security.
No, działać nie chciało, nie udało się wysłać ani jednej poprawnej wiadomości, takiej, którą oni by przyjęli do przetwarzania. No, pewnego razu no, tam skończyliśmy dzień, a następnego dnia rano dowiedzieliśmy się, że tamten system dostał właśnie poprzedniej nocy, dnia, w zależności od strefy czasowej patrząc, przekraczającą ich możliwości liczbę requestów. I akurat tam dużo nie było trzeba, bo tam około lekko ponad tysiąc wystarczył, bo za tym endpointem soapowym były jakieś takie stare procesy biznesowe, były mm, w ogóle część procesów wymagała manualnej pracy personelu. No, w każdym razie agencja rządowa, jak to takie agencje, od razu podnieśli alarm, stan podwyższonej gotowości, połączenie zatrzymane, wszystko zamknięte. No, nie potraficie sobie pewnie wyobrazić, że było niezbyt przyjemnie, wielomiesięcznie budowane od wielu miesięcy zaufanie, tak delikatnie mówiąc, zostało nadszarpnięte. Co poszło tam nie tak? To, czego nie zauważyliśmy, to to, że w pewnym momencie po skonfigurowaniu tej biblioteki od security udało nam się wysłać poprawny request i oni odpowiedzieli na niego, przyjęliśmy, będziemy przetwarzać. A ze względu na pewien zbieg okoliczności właśnie nie udało się nam tego zauważyć. Ta biblioteka od bezpieczeństwa miała jeszcze oprócz preprocessingu requestów postprocessing odpowiedzi. Konfigurowaliśmy to zachowanie w pliku i standardowo się okazało później niestety, że działało to w taki sposób symetryczny, czyli jak oczekujemy szyfrowania requestów, ona próbuje rozszyfrować odpowiedzi. Jeżeli dodajemy podpis i weryfikujemy, w odpowiedzi to samo. Wszystko było w sumie tam symetryczne, oprócz jednej rzeczy, ten timestamp. Timestamp był dodawany w odpowiedzi, a w, w responsie go nie było. Biblioteka w bardzo nieładny sposób, można w sumie powiedzieć, że null pointerem rzuciła przy próbie weryfikacji. I wierzcie lub nie, ale ten wyjątek na styku do drugiego frameworku, tam parę, parę frameworków dalej, to doprowadziło do tego, że z punktu widzenia naszego kodu wyglądało to zupełnie tak, jak tymczasowy błąd serwera zdalnego. No i wtedy ta logika od ponawiania zaczęła ponawiać. No, tak jeszcze się zdarzyło, że była źle skonfigurowana tymczasowo, czyli nie było żadnego limitu, a zamiast co pięć minut, to co pięć sekund tak wysyłała te requesty. Bywa. I tutaj błędów popełniono co najmniej kilka, no bo zauważcie, że było bardzo nonszalanckie takie podejście do ponawiania tych nieudanych requestów, zbyt pobieżne zrozumienie, jak działa ta biblioteka od security, brak być może testów integracyjnych, które by sprawdziły, jak te liby się ze sobą po zestawieniu zachowują. W ogóle te ręczne zmiany konfiguracji na produkcji, tak, i później no, nieposprzątanie po nich. Tylko że zauważcie, że żaden z tych błędów w sumie w tej sytuacji nie doprowadziłby do takiej katastrofy. Jednak w momencie, kiedy je zestawiliśmy razem, no to właśnie stało się tak, jak, tak jak opisałem. I wydaje mi się, że to jest dobrą ilustracją pewnej prawdy o każdym oprogramowaniu na świecie. Każdy software ma pewną słabość. Został napisany przez człowieka. A już tak odpowiadając wprost na to pytanie z tytułu prezentacji, to wydaje mi się, że wszystko może, zawsze coś może pójść nie tak i w pewnym momencie pójdzie. Szczególnie jeżeli mówimy o kumulujących się w projekcie drobnych niedociągnięciach.
I jeszcze jedną ostatnią historię sobie pozwolę przytoczyć na potwierdzenie tych słów. Tym razem, znowu nie mogę zdradzić, kto był klientem, ale to była taka... Um, ministerstwo w takim kraju, który jest bardzo od nas odległy, jeżeli chodzi o położenie geograficzne, ale też język, kulturę, alfabet, wszystko. No i tam był taki dosyć prosty serwis. W skrócie on miał serwować, wyliczać i serwować bardzo dużą ilość danych dla klientów, którymi były urządzenia mobilne właśnie tego ministerstwa. Ich było bardzo dużo, ale tak sprytnie zaprojektowaliśmy ten protokół, że wykorzystaliśmy tak, żeby, żeby w momencie, jak urządzenia pytają się mniej więcej o ten sam zasób, żeby był cache. Cache był bardzo i cały protokół ogólnie dobrze zaprojektowany. Wszystko wydawało się, że będzie dobrze. System na pewno nie będzie przeciążony, mimo że naprawdę dużo, dużo, dużo danych w kilka godzin musiało być tam przetoczone przez niego. Dodatkowo część danych ciągnęliśmy z jakiegoś zewnętrznego systemu, z którym byliśmy zintegrowani. Przy czym to była część taka opcjonalna. Bez niej też tak naprawdę dałoby się obsłużyć żądania, więc tym razem bardzo porządnie były timeouty, był nawet circuit breaker pomiędzy tym, więc w razie czego będzie to odcięte, będzie działać. Tak? Tym razem wszystko wyglądało solidnie, tym razem wszystko miało pójść dobrze. Więc zostawiliśmy to, na dwanaście godzin miała trwać ta synchronizacja urządzeń, nie mogliśmy tam zostać nawet, bo to było pod ziemią, w ogóle ściśle tajne, wyrzucili nas, no ale rano miało być gotowe. No i przychodzimy i wtedy zauważyłem, że wszystkie urządzenia, dosłownie wszystkie urządzenia, które tam leżały, się synchronizowały, wyświetlały jeden komunikat, ten sam. Wyglądał on dla mnie wtedy mniej więcej tak. Nie znałem ani alfabetu, ani tego języka, no ale tak sobie myślałem, może to znaczy pełen sukces, wszystko <laughs> poszło dobrze. Już tak miałem zapytać tubylców, no jak to, jak to wygląda, dobrze, niedobrze, jedziemy do domu. No ale zobaczyłem ich wzrok. Najpierw tak patrzyli na te urządzenia, na serwery, później na mnie. No i powiem krótko, dużo złego wydarzyło się tamtej nocy. Wyglądało to mniej więcej tak. Przez parę godzin wszystko działało dobrze, ale w pewnym momencie sieć była tak na tyle przeciążona między tymi dwoma systemami, że w zasadzie była bezużyteczna. I to nie było zależne od nas. Infrastruktura nie była nasza, w ogóle te urządzenia były dziwnie tam powiązane, ten ruch sieciowy tak naprawdę to wygenerował ten po Wi-Fi. No ale bezpiecznik jak to bezpiecznik rozpiął się. No i działamy dalej, tak? Tylko że wtedy został rzucony wyjątek. I pierwszy błąd, który tu popełniono, znaczy to jeszcze nie był błąd, on został zalogowany do pliku. Błędem pewnym było to, że z całym stack trace'em, czyli tych logów było trochę więcej. Jeżeli ktoś widział Kiedyś taki wyjątek w Javie przerzucony przez pięć sześć frameworków, jaki długi ten stack trace potrafi być, no to zdaję sobie sprawę, że tych logów było naprawdę dużo. A że requestów było jeszcze więcej, no to tak w skrócie tych logów było tak dużo, że cały dysk został zapełniony logami, no, setki gigabajtów. No i tutaj znowu są pewne błędy, tak? Dlaczego to było zapisywane? No, aha, bo jeszcze taki drobny szczegół. To było niestety właśnie jako kolejny błąd, zapisywane te logi były na takiej partycji, że jak ona była wypełniona, to już system nie mógł działać. Można to było zrobić lepiej, zapisywać to gdzieś w osobnym miejscu, gdzieś to wysyłać. Nie było tak. Możecie też zapytać, no co, nie rolowaliście tych logów? Podstawowa sprawa. No było to rolowane, tylko że było to tam obliczone, ile w ciągu dnia serwer ich tam wygeneruje, ile dni możemy trzymać logi, duży zapas, no co z tego, jak tutaj w dwie godziny wygenerowano tych logów więcej niż system normalnie przez rok wygenerował. Nie było niestety limitu na całość tych logów, ale wiecie, to jeszcze nie było najgorsze, bo to wszystko tak w zasadzie, to jeszcze przewidzieliśmy do pewnego stopnia, że coś może się tam nie wydarzyć. Ten protokół był taki, że jak przez dziewięć godzin na przykład wszystko trwało, to wykonywane było dobrze, to i później się rozpięło, to moglibyśmy niby to wznowić, ale problem tkwił taki największy, już finalny w tej, w tym, w tej ceremonii fuck-upów, że był tam taki drobny fragment kodu, który w protokole przewidywał, że jak pewien wyjątek, to było tak sterowane jeszcze wyjątkiem, zostanie wrzucony, bardzo rzadko to się wydarzało, to wysyłamy klientowi, temu urządzeniu, informację, że wszystko ok, żądanie przetworzone, ten zasób już nie jest ci potrzebny, jedź dalej. I on przetwarzał dalej. No i niestety tak to wyszło, że ten wyjątek, który był wrzucany w momencie, kiedy dysk był przepełniony, został obsłużony dokładnie w ten sam sposób. Czyli jako ok, jedziemy dalej. No i urządzenia dokończyły, dokończyły. Cache, piękny nasz wspaniały cache, został wypełniony bezużytecznymi danymi i trzeba było zaczynać od początku. I bo, bo te urządzenia tak naprawdę były bezużyteczne. Już nie mówię o tym, że samolot miał być wieczorem do domu i ogólnie zaczęła się nerwówka, też personel klienta, czterysta tysięcy osób, musieli wstrzymać jakieś tam zaplanowane operacje. Mogło być lepiej, tak? Tutaj parę takich różnych błędów skumulowało się w sposób, który doprowadził do, można powiedzieć, katastrofy. I wydaje mi się, że to prowadzi do kolejnego ciekawego wniosku o software developmencie. Bardzo dużo czasu poświęcamy na to, co nasze systemy powinny robić, na feature'y, ale tak zwykle obserwuję, że dużo mniej czasu poświęcamy na to, czego nie powinny robić, a w sumie jest dużo takich rzeczy, bo nie powinny przecież się wysypywać, nie powinny się zawieszać i zmuszać klientów do czekania, nie powinny wysyłać spamu, nie powinny zjadać wszystkich zasobów serwera albo niszczyć infrastruktury w jakikolwiek inny sposób, nie powinny prowadzić do wycieku cennych danych, albo taka drobna sprawa, no nie powinny się na przykład buntować i zabijać ludzi. I takie pytanie, czy biorąc to pod uwagę, czy projektujemy i testujemy nasze systemy dostatecznie dobrze?
I wszystko to moim zdaniem dobrze ilustruje pewna anegdota. Ja ją powtarzam tutaj co roku i część z was pewnie ją doskonale pamięta, ale mamy pięciolecie konferencji, więc pozwolę sobie ją w całości przytoczyć jeszcze raz. E, także w dziewiętnastym wieku grupa pewnych naukowców eksperymentowała na żabach. No i oni najpierw wrzucili żaby do garnka z chłodną wodą, żaby czuły się wspaniale, sobie pływały, ale wodę zaczęto podgrzewać. Tyle tylko, że tak bardzo powoli, bardzo powoli, że w zasadzie w krótkim, taki na krótkim odcinku czasu niezauważalnie. I żaby no, dostosowały swoją temperaturę, drobna różnica, dalej sobie pływały i było świetnie. I woda jednak cały czas była podgrzewana, cały czas stopniowo, stopniowo i w pewnym momencie doprowadzono tak właśnie tymi stopniowymi zmianami wodę do wrzenia, a żaby do ostatniej chwili nie zauważyły w ogóle tej, tej, tej różnicy temperatury, no i w pewnym momencie umarły zagotowane. Boiling Frogs. Później się okazało, że ten drastyczny eksperyment jakoś tam został źle przeprowadzony, wnioski wyciągnięte okazały się nieprawdziwe, ale zwykle ta historia jest przytaczana jako taka ilustracja tego, że zwykle jako ludzie, wydaje mi się, że w szczególności też często jako właśnie programiści, ludzie z I T, jesteśmy mm, trochę tak nie, nieświadomi tego ryzyka, jeżeli ono następuje stopniowo, a nie gwałtownie. I co roku tutaj staram się przedstawić jakąś inną interpretację tej anegdoty, ale tym razem chciałbym tak podkreślić, że za każdym razem, kiedy mamy jakieś nie w pełni zrozumiałe zależności w naszym projekcie, być może jakieś przeświadczenie o tym, jak coś działa, albo brak wiedzy o tym, jak działa, dlaczego działa tak, a nie inaczej. Za każdym razem, kiedy jakieś szybkie haki zrobimy, jakieś szybkie fiksy bez zastanowienia się nad jakością, właśnie wszelkie jakieś code smell, bugi drobne, wszystko to, co się wydaje, że nie będzie miało być może do końca znaczenia, wszystko to podgrzewa tę wodę w garnku, w którym się znajdujemy i no i w pewnym momencie może się okazać, że doprowadziło to już nas do wrzenia, tak jak na przykład w tych historiach, które przytoczyłem. Bo czasami to jest tak, że to jest jakiś drobny kawałek kodu, zapomniany, tak jak ten, o którym mówiłem, do, który wysterowany był wyjątkiem. Być może zapomnieliśmy o nim, a być może nie chce nam się go zrefaktorować, być może stwierdzamy kiepski, bo kiepski, no ale w końcu działa, tak? No co może pójść nie tak? Niestety często jest tak, że jest już za późno, kiedy sobie uświadamiamy, że ryzyko, które wdepnęliśmy, jest już naprawdę duże. I dzwonią do nas później o trzeciej nad ranem i mówią, że trzy z pięciu serwerów zachowuje się dziwnie. Niestety nie wystarczy mieć nadziei, że będzie dobrze, bo wytwarzanie oprogramowania to dużo więcej niż wyklepanie kodu, zamknięcie taska w Jirze, naprawianie bugów to dużo więcej niż zaszpachlowanie jakimś kiepskim kodem i idziemy dalej.
I to wszystko, wydaje mi się, dobrze podsumowuje manifest Software Craftsmanship. To jest sedno moim zdaniem, czyli powinniśmy tworzyć oprogramowanie, które nie tylko działa, bo działa, ale jest też wysokiej jakości. Nie tylko odpowiadamy na zmiany w biznesie, w systemie, ale też ciągle dodajemy jakąś wartość. Nie tylko jednostki interakcji, ale społeczność, partner, społeczność profesjonalistów. Nie tylko współpraca z klientem, ale produktywne partnerstwo. I wreszcie to ostatnie, to ja już w zeszłym roku pozwoliłem sobie uwypuklić, bo to jakoś tam się zawiera w tych poprzednich, jeżeli chodzi o jakość, ale nie tylko dobrze zdefiniowane abstrakcje, które pozwalają nam coraz szybciej wytwarzać soft i, i coraz lepiej, miejmy nadzieję, ale też dobre zrozumienie ich warstw, bo w momencie, kiedy zaczyna coś iść nie tak, często musimy działać na kilka warstw abstrakcji niżej niż ten poziom, na którym na co dzień programujemy. I nie wiem, czy zauważyliście, że często jest tak, że tak zwani seniorzy wyceniają, jeżeli chodzi o czasochłonność zadań, dużo wyżej niż, niż początkujący programiści. Co niektórych ludzi tak spoza branży szczególnie tak zastanawia, że przecież no, jak ktoś jest bardziej doświadczony, powinien robić szybciej, tak? I wydaje mi się, że tutaj, zresztą pewnie duża część z was rozumie, tkwi to, no, odpowiedzią jest jedno słowo, odpowiedzialność. Bo odpowiedzialność jest moim zdaniem najważniejszym elementem naszej pracy i pewnie każdej pracy. Naszym zadaniem jest nie tylko napisanie kawałka kodu, który działa w I D E, ale do, dopilnowanie, żeby ten kawałek kodu dało się połączyć z innymi częściami i żeby to całość poszło na produkcję i działało, spełniało oczekiwania klienta i było w ogóle utrzymywalne, bo soft, który piszemy, to jest... Funkcjonalność to tylko jeden element, tak jak tutaj narysowano. Wymagania rzeczywistego świata to dużo więcej, bo on nie tylko ma działać, nie tylko ma mieć funkcjonalność, którą raz uruchomimy w I D E i będzie i, i koniec, tak? Musi być też odpowiedniej wydajności, stabilności, musi obsługiwać błędy, jakiś mechanizm failover mieć, monitoring musi być zapewniony, żeby było wiadomo, co się dzieje. Wreszcie jakieś rozsądne używanie zasobów i to dopiero w całości możemy powiedzieć, że jest koniec naszej pracy, być może. I moim zdaniem, tak ogólnie to podsumowując już na zakończenie, jakość, ta ogólnie rozumiana jakość, często wyśmiewana jakoś, że być może ktoś za bardzo na tą jakość zwraca uwagę. Jakość to nie jest luksus, jakiś, jakiś zbytek, to jest po prostu konieczność. I powiedziałbym jeszcze, że w kontekście wypuszczania systemów na produkcję, część walki o przetrwanie w ogóle, bo zwykle jak wypuszczamy nowy produkt, to jest produkt, idzie na produkcję, klienci, użytkownicy. I bardzo zachęcam do właśnie zgłębiania różnych takich podstaw, przypominania sobie o nich podstaw inżynierii oprogramowania, takich tematów, które tutaj poruszamy. Czytania na przykład takich książek jak Release It, które zawierają taką wiedzę, które, która no nigdy się nie starzeje i, i tak naprawdę pozwoli nam zachować tą stabilność i jakość, a nie zapewnia nas po prostu, że jakiś produkt zrobi to za, za nas, bo nic za nas samo się nie stanie, nie zrobi się samo. Jeszcze raz właśnie dlatego podkreślam, że moim zdaniem idea Boiling Frogs jest tak ważna, bo tutaj poruszane przez nas tematy to nie jest jakaś tutorialowa wiedza, tylko takie fundamenty, które no, czasami może są niedoceniane, a bez nich nie, nie ma prawa, żeby osiągnąć sukces i miejmy nadzieję, że dzięki nim nie staniecie się bohaterami takiej historii, takich historii, jakie przytoczyłem na początku tej prezentacji. I mam nadzieję, że te krótkie przemyślenia zainspirują was być może do trochę bardziej krytycznego spojrzenia na te wszystkie drobne, niedomknięte sprawy, te wszystkie drobne niedociągnięcia i pozytywnie wpłynie to na budowane przez was oprogramowanie. Jak zwykle życzę na zakończenie wam super konferencji i wielkie dzięki, że zechcieliście tego wysłuchać.